Gdybyście mieli do wyboru jedną supermoc, to co byście wybrali? Napiszcie w komentarzach pod filmem, bo dzisiaj poznacie dziewczynę, która jest w stanie przed zagrożeniem ukryć się, zamieniając się w pudełko. Tak, dokładnie, to pudełko, które widzicie po tej stronie i to jest tyle, jeżeli chodzi o moje rozumienie tej gry. Translator w tym momencie się kończy. Po drodze jestem Disowskyy, a to jest Box Girl, czyli dziewczyna pudełko. E, jeżeli dobrze to rozumiem. Jest to japoński horrorek. Kiedyś już tak mieliśmy, że nagrywałem dla was horrorek właśnie prosto z Japonii, który był nieprzetłumaczony, bo często tam są fajne produkcje, których nie można przegapić. Jest to jednostrzałowa gra, ale mam nadzieję, że będziemy się przy niej dobrze bawić. No mam nadzieję, że rozumiem, gdzie mam kliknąć. Domyślam się, że ktoś ma do mnie jakieś pytanie, ale ja nie znam odpowiedzi na nie. Dajcie mi chwilę, spróbuję to przetłumaczyć w translatorze, na te, te telefonie. Moment, sekundka. To, to w tym czasie, kiedy ja to tłumaczę, to możesz zostawić łapeczkę w górę, co? Ba- bardzo byłbym wdzięczny, tak przed startem, jeżeli chcecie więcej horrorków takich jak ten, żebyśmy mogli coś znaleźć. Jeżeli znacie takie horrory jak ten, które nie są przetłumaczone, to też, też mi dajcie znać w komentarzach pod filmem. Z chęcią nagram co nieco. Yy, japoński, please? Yy, wykryj język. O! Ohohoho! Dobra, moi drodzy, tak możemy grać. Gubiłam się w miejscu, którego nie rozumiałam z różnych rzeczy. Czuję coś dziwnego i niedługo muszę się stąd wydostać. Nawiasem mówiąc, moją specjalną umiejętnością jest możliwość natychmiastowego e, zniknięcia, chowając się w pudełku. Może się to przydać w nagłych przypadkach. Kurczę! Wszystkie horrory stoją teraz przede mną otworem, bo chciałem to sprawdzić, nie wiedziałem, czy się uda dzisiejszy film nagrać, ale oto, moi drodzy, w pełni będziemy mogli to zrozumieć. Um, to będzie spacerowanie w taki sposób. E, na shifcie pewnie bieganie, ale jaja, <laughs> tego chyba jeszcze nie grali. Stopa. E, dobra, bieganie jednak. E, spacja. To jest na spacji, to jest na spacji. Wejdź do pola. Aha, okej. Moi drodzy, jesteśmy w przyszłości. <laughs> Dawno się tak nie cieszyłem z tak prostej rzeczy. Tylko kto jest naszym przeciwnikiem i jak ja się mam stąd wydostać? Oto jest pytanie, na które musimy zaraz znaleźć odpowiedź. Ojej, ktoś wszedł na górę i ktoś z pewnością nie jest zadowolony z faktu, że wyszedłem z swojej małej norki. Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Chyba musimy za tą osobą iść.
O kurczę, dobra. Tylko pytanie, jeżeli chodzi o to pudełko, e, jak to ma działać finalnie? Czy ja mogę się w każdej chwili schować, czy po prostu ta osoba może mnie, czy ten demon nie może mnie w ogóle zauważyć najpierw? W każdym razie coś tu mamy. Dobra, moment, sekundka. Eee, szybko. To tylko deska do krojenia. Tak, to tylko surowy ryż. Nic więcej, okej. Najgorzej, jak mnie zacznie coś gonić i ja będę musiał coś tłumaczyć na bieżąco, typu, gdzie mam uciec. E, mamy klucz. Mamy klucz. Mamy klucz. Mamy klucz i coś do mnie przyszło. Spokojnie. Ja jestem tylko pudełkiem zostawionym przez kuriera. Ciesz się, że jestem takim pudełkiem, a nie kolejnym awizo, ani wezwaniem. Nie do końca czaję, dlaczego się nagle obraz nam zepsuł. Wiecie, co będzie najgorsze? Jeżeli w jakimś losowym momencie będzie napis, tak jak mówiłem. <gasps> To był potwór. Dobra, poszedł sobie, tak? Możemy zobaczyć, w którą stronę? E, nie możemy, bo go tutaj nie ma. Takie chodzenie jest nawet lepsze, bo... Dobra, co tutaj mamy napisane? Jest zamknięte. Na dziurce od klucza wygrywany, wygrawerowany jest obraz motyla. My żadnego ekwipunku nie mamy, bo raczej by nam gra podpowiedziała. Czyli ja znalazłem pewnie teraz inny klucz do innego przejścia i tak będziemy się bujać z miejsca na miejsce. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurczę. To wiecie, ile teraz gier stanęło przed nami otworem? Bo nigdy nie wiedziałem, że ten Google Translate to jednak dobry ziomek jest. I to jeszcze na polski jak przetłumaczył. Za niedługo to ja nie będę musiał w ogóle myśleć w trakcie gry, bo Google będzie za mnie wszystko mówiło. Chociaż wyobrażacie sobie teraz, żeby to sztuczna inteligencja prowadziła streama? Ojej, coś mnie wciągnęło. Uwaga, jestem przygotowany. Gdzie jestem pewnie będzie napisane. Tutaj? Ale co tutaj? Tu... Ej, moment, to jest to samo miejsce, z którego przyszliśmy? Czy to był tutorial dopiero? Nie, no ja mam wrażenie, że to był tutorial, a teraz dopiero zacznie się prawdziwa zabawa. Podoba mi się to, że w tych drzwiach wszystkich są to otwory, bo przynajmniej możemy zobaczyć. To i owo.
Nie wiem, gdzie jest potwór. Moment. Nie, gdzieś są otwarte drzwi chyba. Chyba tutaj to coś weszło. Dobra, będę losowym pudełkiem w rogu, na które nikt nigdy nie zwraca uwagi. Może ten niebieski pasek odrobinę zdradza to, że jestem nietypowym pudełkiem, <laughs> ale... Miałem nadzieję, że będzie jakaś nazwa firmy kurierskiej. To był chyba świetny plan. Wykonanie byle jakie. Zamknięte. Co jest tam napisane? Jest zamknięte. Kurczę, nie widzę. Jeszcze raz. Jest zamknięte. Na dziurce od klucza wygrawane, wygrawer, wygrawerowany jest symbol zbroi. Wow. <laughs> To, to jest nietypowa rzecz, wam powiem. Jestem cały czas po tym podjarany, bo tu miał być na początku zwykły testowy gameplay. Gdzie jest ten potwór? Wow, wow, wow. Mam nadzieję, że światło mnie aż tak nie zdradza. Na razie staniemy tak i sprawdzimy, czy gdzieś nas będzie widać. Ale jesteśmy bezpieczni na razie, tak? Nikogo w pobliżu nie ma. Zabije mnie? Obstawiajcie. Okej, poszła sobie. <laughs> Nie lubi światła, w każdym razie. Nie otworzysz tego pudełka, święta jeszcze nie, nie czas. Ona mnie jakoś wyczuwa chyba. Gorzej, ona widzi światło. A ja nie mogę latarki wyłączyć. Pff, to jest najprostszy potwór, jakiego w życiu miałem okazję pokonać. Ale mam wrażenie, że to nie wszystko. Dobra, no poszła tam. Okej, no to zobaczmy. Widziała nas, jak tu uciekamy do tego pudła. Czy umrę? Nie, nie umarłem na szczęście. Jest szybka jednak, jak nas goni, to jest szybka. Dobra, mamy potwierdzenie, jest szybka. Nie wiem, który klawisz. To nie, spacja, shift to było bieganie. Musiałem odpuścić jeden z nich na ten moment. Więc tak, dopóki nas nie zauważy, możemy chodzić w tej formie zwykłej. Cofnęła się za mną. A tu jest klucz.
O, tu wejdzie. Albo i nie, jednak weszła. Tylko nie wiem, jaki klucz mam, ojej. Ale raczej też ten symbol zbroi mi się wydaje. Niestety najgorsze jest czekanie. Dobra. Zrobiłem małe obejście. Zobaczymy, czy to będzie dźwięk. Tak. Otworzyliśmy kolejny etap, że tak powiem. Musimy szybko dotrzeć do kolejnych kluczy i po prostu latać tam i z powrotem. Tam i z powrotem. Tam jest chyba kolejne. Nie, tu nie ma nic. Tu jest jakaś kryjówka chyba. No blisko nie jest. Te drzwi mocniejsze to będzie, będzie kolejny klucz. Tu jaki? Równowaga. Patrzę też po tym świetle przy ścianach, czy ona gdzieś tutaj nie przechodzi, ale wygląda to, że chyba nie. O, i jest i ona. To ja pójdę może tu w prawo. Albo i tu w lewo, bo w sumie nie odbyliśmy, nie byliśmy tutaj w ogóle, więc może coś tu być, bo to myślałem, że kierunek nas to prosto, albo gdzieś w prawo, ale to jednak w lewo bardziej. Dobra. Nie wiem, gdzie ona może być teraz, ona może się wszędzie zrespić. Chyba się od niej oddaliłem trochę. A tak na wszelki wypadek spróbuję, żeby mieć pewność, że jednak to nie ten? Nie, to nie ten. Tu potrzebujemy równowagi, tak jak mówiłem. Tak jak nam wcześniej to przetłumaczyło, to myślę, że pójdziemy w prawo. I ewentualnie tu w prawo. Chyba jest blisko. Ona już też sobie potwierała różne przejścia. Ciekawe, gdzie jest. Chyba za tymi drzwiami będzie. O, jest bohaterka. To mi się nie podoba. Dobra, ale ona idzie w przeciwnym kierunku do tego, do którego my idziemy, więc powinno być super. Nie zwracaj na mnie uwagi, jestem tylko gadającym pudełkiem. Nie możemy jeszcze niestety odpuścić, bo ona za mną pójdzie. A teraz nie pójdzie. Chyba że tu między nami będzie przejście, będzie najgorzej. Nie widzę takowego, ale... Nie, jest przejście, tylko że...
Ja stąd chyba klucz zabierałem, no. Albo tutaj też będzie potrzebna równowaga, albo i nie, bo nam te drzwi właśnie otworzyła. Thank you. Ale nie idź w tą stronę. Idź w drugą. Ona by mogła sobie na chwilkę zniknąć. Nie ukrywam, że to byłoby dla nas bardzo dobre rozwiązanie. No, a całkowicie chyba zniknęła. A tu są schody. Dobra, ale my jeszcze potrzebujemy klucza do równowagi. Pewnie będziemy musieli się cofnąć i dopiero po schodach będziemy mogli pójść dalej. Dobra, jednak mnie tym razem zmysły pomyliły. Nie było mnie jeszcze po tamtej stronie, więc chcę tam dotrzeć i zobaczyć, co tam się dzieje. Okej. Szykujemy się. Uwaga. To chyba był tygrys. O, mogę jej drzwi zamykać cały czas przed oczyma. Idź, dobra, albo jednak nie, nie idziesz. A możesz iść. A nie, jednak zostań jeszcze chwilkę. Albo możesz już iść. Pozdrawiam. Nie chcesz iść? To mógł być olbrzymi błąd z mojej strony. Na szczęście poszła sobie jednak. Mam nadzieję, że to był ten tygrys i będziemy teraz tygrysa ogarnąć, bo jeżeli to nie był tygrys, mi się wydaje, ale musimy chyba w prawo i w lewo. Nie. Musimy się taki kawał cofać chyba. Odnajdziemy to, czego szukamy. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. I tylko po klucz tu przyszedłem. Dobra, muszę zobaczyć jaki. Tygrys, dobra. Ona niestety tutaj idzie. Myślałem, że uda mi się drzwi zamknąć jej przed nosem, ale niestety nie tym razem. Hmm. Ale przez to, że ona jest tak blisko, będę ją agrował, dopóki nie zniknie. Niestety musiała wrócić, ale mam nadzieję, że pójdzie do tamtych drzwi teraz. Bo to wiele mi zmieni. No, na razie poszła z powrotem za światem, musiała być bardzo zmęczona tym chodzeniem za mną non-stop. Czyli my teraz tak, w prawo, w lewo, o, w lewo.
Chyba że do tego ognia pójdziemy zobaczyć, co tam jest, bo tam musi coś być takiego ważnego. Nie no, to musi być inny znowu? Równowaga jest nam potrzebna. A, ale dlaczego tam jest ten ryż cały czas? To mnie ciekawi. Tylko zielona deska do krojenia. Hmm. A wcześniej był jeszcze ryż na niej. To dziwne. Dobra, tam jest ten pokój, którego potrzebujemy. Mam nadzieję, że tam będzie właśnie ten klucz. Oczywiście, że jest i mam nadzieję, że to jest klucz pod tytułem Równowaga, którą ja już powoli tracę. Balans. Ja ci kuźwa dam zaraz balans. Jednak mnie nie zauważyła, no to palisz wroty. Straciłaś swoją szansę na dorwanie mnie. Witam serdecznie, co tu się dzieje? Ja pierniczę, muszę ryż znaleźć. Daj wskazówki tym, którzy przynoszą światło? Wznosz... Wznoszą światło. Raz. Dwa. Trzy. Samo się zrobiło. Otworzyłem jakieś drzwi. Ale taka fajna czarna krecha zostaje w pewnym momencie. Ojej, ona się czołgać zaczęła. Dlaczego ona się czołga? I jakie drzwi się mogły otworzyć? Pewnie coś tutaj będzie. A może ona mnie może teraz dorwać? Cholera wie. Teraz to cały czas widzę jest przy mnie. Nie żebym narzekał na towarzystwo, ale... Chyba wiem. Chyba możemy się cofnąć do tego samego miejsca, z którego przyszliśmy. Czyli jeszcze w prawo raz. Nie no, ale mam nadzieję, że nie otworzysz tego pudełka w tym momencie, jednocześnie rozwielając wszelkie moje wątpliwości dotyczące tego, co ja mam w środku. Wydaje mi się, że ona już nie znika. Ale to słabo, bo ja bym chciał, żebyś ty poszła w drugą stronę. Super. Bardzo inteligentny A I. Dobra, nie zauważyła mnie. No ciężko miałaby mnie zauważyć. Patrząc się w podłogę non-stop. Mam nadzieję, że dobrze to kminie, bo byśmy musieli iść teraz do wyjścia. Eee... I iść do tego, do tej równowagi, co ostatnio. To chyba sobie te drzwi. Jap, to te drzwi.
Jest. I tu idziemy w dół schodami. Jakby mnie teraz złapała, to byłaby lipa. Nie próbuję schodzić nie po schodach, bo znając y, autorów japońskich gier, nie żebym oceniał z góry kogoś, ale oni zwracają uwagę na takie szczegóły jak na przykład spadanie. Kurde, ona mnie goni, tak mi się wydaje. Gdzie te drzwi były? Bo jednak skleroza to jest. Słuchajcie, czy ona tutaj gdzieś nie była w pobliżu? Nie wiem, co ja robię właśnie. Zgubiłem się. Nie, są te drzwi. Czyli dobrze szedłem wcześniej. Mam nadzieję, że to już jest nasze wyjście. No na pewno jest ciemno. Rozbolała mnie głowa, bo liczyłem ścieżkę na trybie zaawansowanego robota sprzątającego i byliśmy kartonową dziewczynką. I walczyliśmy z zasięgiem D V B T, próbując usunąć szumy. Kurde, jaki wstyd. trzydzieści pięć minut? Serio? Aha, bo to była druga próba. Jedna śmierć. Tak? Dobrze widzę? Czas wolny. <laughs> Liczba zgonów. E, powrót do tytułu. Dobra, wracamy do tytułu, moi drodzy. I tym optymistycznym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. E, mi nawet spoko to przypadło do gustu, tylko było zbyt powtarzalne i nie za bardzo jaram się chodzeniem z miejsca na miejsce, szukając klucza do drzwi, żeby znowu przejść całą mapę i znowu znaleźć klucz, żeby wrócić do tamtych drzwi, gdzie tam były znowu drzwi do otwarcia. Wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję. <laughs> Gdyby to trwało piętnaście minut, byłoby lepsze, według mnie. I gdyby było bardziej intensywne, a nie, że ona zobaczy nas, jak się zamieniamy w pudełko i, i wiecie, o co chodzi. Ale to była taka fajna, krótka japońska produkcja. Do zobaczenia kolejnym razem. Pou i cześć.